Część obrad, część prelekcji już za nami. Jakie wnioski płyną z tego, co już usłyszeliśmy, zobaczyliśmy podczas pierwszego dnia Kongresu Budownictwa Polskiego?
Przede wszystkim rozmawialiśmy o wyzwaniach, przed którymi stoi branża, o wyzwaniach finansowych, o wyzwaniach płynności finansowej, o wyzwaniach związanych z zatrudnieniem, z generalnie inwestycjami, które będą w Polsce realizowane. Myślę, że pozytywnym sygnałem jest to, że inwestor państwowy dostrzega stabilny rozwój branży i stabilną realizację inwestycji. Mniej więcej na inwestycje drogowe około dwudziestu miliardów rocznie i na inwestycje kolejowe również bardzo podobnie w perspektywie do dwa tysiące trzydziestego roku, co nie będzie powodowało skoków w zatrudnieniu czy realizacji tych inwestycji, a tym samym przełoży się na stabilny rozwój i możliwość realizacji tych inwestycji przez generalnych wykonawców w terminie.
Wyzwania, wyzwania, wyzwania. Ja słyszę, że to jest odmieniane przez wszystkie możliwe przypadki i rzeczywiście tak jakbyśmy mieli do czynienia wręcz ze spiętrzeniem wyzwań w ostatnim czasie, co rzuca pewne, pewien, pewien cień na przyszłość, ale z drugiej strony też rozwijamy się, branża się rozwija. Jak w tym kontekście rozwijają się targi? To po pierwsze w kontekście tych wyzwań, a po drugie, jak targi wspierają rozwój branży w stawianiu czoła tym wyzwaniom.
Ja myślę, że tych wyzwań jest oczywiście bardzo dużo i one są generowane przez bieżącą sytuację nie tylko, nie tylko na rynku polskim, ale i w Unii Europejskiej, i za granicą. My jako Targi Poznańskie organizujemy też wiele wydarzeń i spotkań, dzięki którym te problemy możemy omawiać na bieżąco, czy też zagadnienia związane z przyszłą odbudową Ukrainy, czy też zagadnienia związane z samą promocją produktów budowlanych, które są dostępne na rynku polskim. Jest to bardzo ważne, ponieważ firmy dzięki temu mogą się rozwijać, przedstawiciele firm mogą się spotykać. Mówimy też o nowych inwestycjach w wielu zakresach, też w zakresach samorządowych, więc ja myślę, że ten dialog i ta platforma wymiany informacji i doświadczeń, którą są targi, jest znacząca i bardzo potrzebna. Z punktu widzenia inwestycyjnego GrupaMTP też rozwija się od wielu lat i inwestujemy w rozwój przestrzeni targowej venue, na którym się spotykamy, ponieważ mamy świadomość, że dobrze zaprojektowane wydarzenie musi się odbywać w dobrze zaprojektowanym miejscu, żeby każdy miał komfort przebywania, i komfort realizacji swoich celów. Dlatego w ostatnich latach na przykład zbudowaliśmy na terenie targów czy parking wielopoziomowy, czy dokonaliśmy reinwestycji i modernizacji Centrum Kongresowo-Wystawienniczego, zbudowaliśmy budynki biurowe na terenie targów i zmodernizowaliśmy obiekty historyczne.
I gdyby mówić o branży budowlanej, to należałoby na te wszystkie inwestycje też patrzeć z punktu widzenia między innymi targów Budma. Gdybyśmy tak uchylili rąbka tajemnicy na kilka miesięcy przed kolejną edycją, co nas czeka, co czeka branżę na przełomie stycznia i lutego?
Tak, targi Budma już w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Bardzo dużo będziemy mówili o energetyce, tak? Czyli o tym, jak w zielony sposób budować, jak oszczędzać energię, jakie nowe materiały pojawiają się na rynku. Będziemy również mówili o prawidłowym projektowaniu budynków użyteczności publicznej, ale też inwestycji mieszkaniowych.